Ja pierdolę.
Widzisz, powiem, że ekrany są porozjebane, no.
Czekaj, nic nie widzę na razie, bo wyszłam. No w sensie...
Kurwa, jak to już jest inaczej.
Aktywność, jak i stan psychiczny.
Co tu jest? Rozjebany.
No stan psychiczny i aktywność nie działają, no fajnie.
Ale fajny tryb. Ojej!
Tak. Kogo to jest?
Duch ma na imię Helen Martin i nie jesteśmy pewni, czy odpowiada samotnym, czy całą grupą.
No dobra. 25% psychiki. <laughs> Uchwyć zdjęcie ducha doświadczy zysku downa, dobra. To już mamy jedno.
Tam jest 25%.
Czyli nie żryjcie tabletek na razie. Szybko spadnie.
Już tutaj nie ma pokazane, ile mam.
To się zaliczy, nie?
Już to ino wejdę trochę.
Czy pada śnieg? Czy pada śnieg?
No, śnieg, no.
Czekaj, to.
No już jest 3-6 stopni na dworze, kurna.
Góra.
Znaczy 3 lub 6.
Ja wziął ktoś... A dobra, Paweł.
Alleluja.
A wziął ktoś klucz?
Tak. Puk, puk, to tylko my.
Myślę, że światło.
O, drzwi od łazienki otwarte. Dzień dobry.
Może tutaj. Może być tutaj, wiesz?
3 stopnie.
Myślę, że jest otwarte.
Albo 6 i 8. Bo tu też otwarte. Czy uchylone. O 1 i 8.
Bardzo.
O 8.
Jesteś.
4, 7. Kurwa mać!
Dobra, nie wiem, czy zapalać światło teraz, czy jeszcze nie.
Nie wiem.
Ja bym teraz nie zapalała, wiesz dlaczego? Bo teraz lepiej właśnie temperaturę widać. Ty, szafa otwarta.
2 i 3. Ja pierdolę. Będziemy szukać duchów w szafie. Heh.
Tak.
Nie, tu jest 6 stopni, to jest cieplej.
Idziemy.
1, 9.
Paweł, chodź, 2 minuty ogarniemy to znowu.
Co?
2 minuty, tu też otwarte.
O, -2.
Gdzie?
2. Kurwa, na samym wejściu miałam -2, potem skoczyło do 2. Ale pokazuje mi, jak chodzę, pokazywało mi ujemne temperatury, już kurwa nie wiem.
No. Dobra, tutaj.
1 stopień. Minus. Co to kurwa było?
No.
Jakiś hałas usłyszałem przy sobie. Minus 8 było.
No coś spadło.
Minus 3.
Spadło! Spadło!
Ja pierdolę.
Gdzie to jest?
No jest między minus 0,3 a 3.
A to tutaj ukryte, nie? Nie.
Nie wiem, to duchy są pojebane. O, minus 4.
Co ty pierdolisz?
Kurwa, 0,6. O, minus 4 tutaj.
Słyszę.
Tutaj stoję. Minus...
Gdzie jest minus 5?
O kurwa, gdzieś tu było.
Słyszałeś to?
Teraz tu jest. What the fuck? Dobra, nie, czekaj. Nie, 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 czekam.
Pamiętaj, że tu jest koszmar.
Dobra, mroźna temperatury.
Tak, pamiętam, że to jest koszmar.
<laughs> Już zaliczone. Teraz jeszcze
Czy zaliczymy?
Chodźcie, zobaczymy, czy są docy chociaż.
Pamiętajmy, że jedno jest ukryte.
Tak, pamiętam. Wiem te ekrany.
A few moments later.
Czy został garaż, kuchnia,
Zobacz, czy coś widać.
minus 4, minus 7, minus 9.
Dobra, to tutaj chyba. Mamy problem, mi spierdoliło pismo.
What the fuck? Zeżar pismo.
Nieśmieszne. Nie mam go.
Czy ja się śmieję? No widzę, że go nie ma.
Już jest.
A gdzie położyłaś?
Na stoliku.
Ok. Gdzieś skrzypią jebane drzwi, czyli zapraszam do siebie.
Paweł 25%.
Dobra, tu jest dodatnia. Nie, tu już jest ujemna.
Gdzie jesteś?
Popierdalam się da. Jeszcze nie weszłam do garażu w sumie.
Kurwa, się ukrywa. Mroźne są na pewno. Fakt, kurwa, mroźne. Na pewno
Tam nie ma orbów. Czekaj, może nie mamy tylko jedną kamerę.
MF? Że MF.
Idę z kamerą, powiesz mi, czy widać orby.
Z tobą.
Nic nie widzę.
Ja się sama też patrzę, nie widzę. O! Miga mi ekran.
Wyłączyłem ci.
Ty kurwa zajebana.
Zrobił?
Wyłączył mi.
Typ koszmar jest kurwa dziwny, chuj.
No, dobrze, że Kasper nie gra.
Dobrze, że nie weszły do domu.
Jeszcze bardziej by było frenesia w tym momencie.
Pada.
O, to Magda.
Pada.
Ja polowałem.
Nawet nie wiem, gdzie on jest!
Żyje już.
Biega za mną!
Nie. Co?
Biega kurwa za mną, bawi się w jednego z samochodem. Chyba.
Przecież on nie zabiega dopiero. Pójdę zobaczyć.
O, dorwał mnie.
Czekaj.
No, dobra, mówi, że tu.
Mówię ci, że bawiłam się w jednego z samochodem z nim, bo słyszałam cały czas, jak biegał za mną. Śmiech.
Ale się śmieje. Ale skąd to wyszło? Z kuchni jakby.
Nie wiem właśnie.
Tak.
Nie chuja, ja jadę.
Czekaj, czekaj.
Ha, ha, ha.
Ej, Magda.
Ale czekajcie, chciałam zobaczyć, skąd się dół wziął. Ej, co to za poświata? A to pajęczyna jest.
Tak.
Weź pochodź trochę, zobaczę, skąd się dół wziął. Znaczy, skąd dół wychodzi.
Pewnie z piwnicy.
Ja nie wiem, skąd się wziął, ale przerzucił szklankę.
Dobra, jadę, jadę.
Ale...
Kurde, chyba miałam za niską psychę, bo latałam bez latarki.
Przecież mnie też zabi... Ej, ile jest procent?
Czego?
Przecież ci nie powiem, bo nie może.
Czy się zaliczyło?
Nie.
Magda, jesteś na dole?
No jestem w piwnicy.
Robię coś. Chuj wie skąd on się wziął. Paweł wejdź, żeby był, a taki wyjść.
Tak,
Nie, o to chodzi, ta kniga jest w drzwiach, nie.
no nie, bo mnie jeszcze zamknął.
Szkoda, że nie mogę jak duch przechodzić przez ściany. Skurwielu mały, gdzie jesteś?
Zobacz, czy jest pismo, a nie się tu pismo było na korytarzu.
Korytarzu.
Gdzie jest pismo? Szybko nas dorwało, nie?
No.
Nie wiem, czy tak chodzimy i szukamy jej, czy co?
No za długo łaziłam bez latarki, dlatego mnie dorwała.
On nie wieczór dorwa. Czekaj, jak ty powiedziałeś, że za tobą chodzi, to nie?
No.
To mnie wtedy zabijała.
Czas, też już nie żyjesz.
Magda, przecież chodzę koło ciebie.
The Twins.
No to ona ma się wtedy nie.
O.
The Twins.
No przecież co ja przed chwilą powiedziałam?
Kurwa, dobra.
Że dwie osoby były jakby.
Bo ja cały czas słyszałam swoją kroki i się śmiała ze mną.
Śmiech, śmiech.
Dobra, to ja zaznaczam Twinsów, wy nie musicie, bo i tak wam nie zaliczę.
Cicho, cicho, sprawdzam.
A ty, Paweł, coś słyszałeś, czy nie?
Nie? Nie słychać przez kamerę.
No tak, on był poza. Zapomniałam. A ty co słyszałaś?
Śmiech i kroki i norma.
Mhm.
No to pewnie gdzieś. Dobra. Już można zamykać?
No, możesz spierdalać już stąd.
Dobra. O, prawie.
Jakże długa gra to była. Znaleźliśmy tylko jeden dowód.
Nie, no, dwa dowody.
Ech. Dwa.
A MF-ki nawet nie patrzyliśmy na MF-ki.
No, MF-ki nie wzięliśmy nawet.
Nie zdążyliśmy po prostu.
Mhm.
Jak to lubi zeki, to znaczy, że...
Jean. Jean.
Dobra.
<laughs>
Czyli był tak szybki, żeby dorwać Magdę?
Jej, dostałam 5 dolców za zdjęcie. Jej.